Klepa z Alatto. Kto wygra? Czy on będzie moim murzynkiem? Czy on dostanie mój serwer?
Nie będzie!
Coś mi się wydaje, że przegrasz.
No, chyba.
Wow, ale knockback. Co ci to daje? Chłopie.
Nic mi nie daje. Lepiej to ci dać.
Dobra, teraz bez koksów. Spróbuj.
Nie uda mi się. Ej, nic nie było pod dach.
Wiedziałem. No mówiłem, że jak koksy, to potki. Dobra, teraz koksy muszą być.
No kurde.
Tra la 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 ba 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 srała ba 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 ba.
DC!
This is motherfucker!
Noki!
Wygrałem! Pół serduszka mi zostało. Będziesz moim murzynkiem.
A ja miałem... Bo ja napisałem dukę!
Będziesz moim murzynkiem! Ale i tak cię zabiłem. Jej!
Ale ja miałem całe życie!
Mam murzynka! Dobra, no to cześć, wiara.